Witamy na szybko zwołanej konferencji prasowej, konferencji, która będzie naszym komentarzem do decyzji premiera Morawieckiego o nowych obostrzeniach, jeśli chodzi o funkcjonowanie państwa w okresie epidemii koronawirusa. Proszę o zabranie głosu kandydata Konfederacji na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Krzysztofa Bosaka.
Proszę Państwa, mamy do czynienia z sytuacją nadzwyczajną, to znaczy wprowadzane są kolejne ograniczenia, a nie ma jednocześnie cały czas decyzji o przesunięciu wyborów. Apelujemy do pana premiera po raz kolejny o to, żeby nie wprowadzać na raty stanu nadzwyczajnego, unikając jednocześnie odpowiedzialności gospodarczej za to, co się dzieje, nie omijać rozwiązań przewidzianych przez polską konstytucję. Jeżeli sytuacja jest rzeczywiście tak poważna, to tym bardziej nie możemy narażać na ryzyko wszystkich nas jako kandydatów, tysięcy osób zgłaszanych przez nasze komitety wyborcze w celu formowania komisji. W najbliższych tygodniach powinny rozpocząć się szkolenia członków komisji, jak pogodzić dalsze prowadzenie procesu wyborczego ze wszystkimi czynnościami przewidzianymi przez kodeks wyborczy, z tym, co dzisiaj powiedział pan premier podczas konferencji prasowej. Widzimy tu oczywistą sprzeczność. Apelujemy, żeby rząd przestał grać zdrowiem i życiem Polaków. Panie premierze, proszę wyciągnąć wniosek ze swoich własnych słów, wyciągnąć wniosek z sytuacji. Sytuacja jest nadzwyczajna. To nie jest sytuacja, gdy zwykłe środki konstytucyjne wystarczają, co wiemy z trwającego w tej chwili konwentu seniorów i rozważań co do tego, jak organizować posiedzenie Sejmu. Dlatego apelujemy o to, żeby wybory zostały odsunięte i żeby zacząć poważną rozmowę nad tym, jakie środki antykryzysowe zastosować. W tych czasach, w których zwiększamy dystans społeczny, jednocześnie gospodarka musi działać, ludzie muszą mieć źródło utrzymania. Proszę odnieść się do tych spraw, ponieważ ten komunikat, który przed chwilą usłyszeliśmy, jest tyleż obszerny, co zupełnie niekonkretny i nieodpowiadający na najważniejsze wyzwania przed nami stojące, a więc gospodarcze, organizację wyborów i dalszego działania państwa zgodnie z prawem, zgodnie z ustawami i zgodnie z konstytucją.
Prosimy Jacka Wilka jeszcze o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, sytuacja rzeczywiście jest schizofreniczna, wręcz w stopniu absurdalnym. Rząd mówi: zostań w domu, idź na wybory. I de facto mamy stan nadzwyczajny, bo on funkcjonuje. Wszystkie obecne obostrzenia, cała sytuacja ma wszystkie znamiona stanu nadzwyczajnego, stanu klęski żywiołowej. Natomiast nie został on wprowadzony oficjalnie. Oczywiście wiemy dlaczego. Po pierwsze dlatego, żeby utrzymać za wszelką cenę ten termin wyborów. A po drugie, szanowni państwo, aby nie, aby nie obowiązywała specjalna ustawa dotycząca naprawiania szkód majątkowych w czasie stanów nadzwyczajnych. Ale, szanowni państwo, potrzebny jest jeszcze jeden, potrzebne jest rzeczywiście wprowadzenie stanu nadzwyczajnego na jeszcze jednej płaszczyźnie.
Na płaszczyźnie gospodarczej, dlatego że rzeczywiście sytuacja gospodarcza staje się powoli tragiczna. Dlatego my postulujemy stan nadzwyczajny dla polskich przedsiębiorców, polegający na tym, aby zawiesić stosowanie wszystkich tych ustaw, które naprawdę nie są potrzebne w naszej gospodarce do, do funkcjonowania, wszystkich niepotrzebnych obowiązków biurokratycznych, urzędniczych, jakie w tej chwili przedsiębiorcy muszą wypełniać, a przypominam, że, przypominam, że statystyczny polski przedsiębiorca trzydzieści pięć dni w roku spędza na wypełnianiu papierków. Wszystko to trzeba zawiesić, żeby zostawić tylko to, aby przedsiębiorcy mogli się skupić w całości na produkcji dóbr, na świadczeniu usług, na wytwarzaniu towarów, na imporcie i tak dalej, i tak dalej. Taki stan nadzwyczajny dla polskich przedsiębiorców jest w tej chwili absolutnie niezbędny i wzywamy rząd, aby właśnie tym się zajął, bo jeżeli tego nie zrobi, to naprawdę czeka nas wizja głodu. Dziękuję.
Można?
Prosimy o pytanie.
Tak, chciałem zapytać, czy Pana zdaniem rząd wprowadza te restrykcje po to właśnie, żeby w maju odbyły się wybory dzisiaj?
Sądzę, że intencja rządu jest taka, aby ograniczyć szkody dla ochrony zdrowia wynikające z rozprzestrzeniania się wirusa. Chcemy wierzyć w to, że te działania nie są motywowane politycznie. Natomiast jak jest rzeczywiście, to się będziemy przekonywać w następnych dniach. Zwracam uwagę na to, że konferencja pana premiera, której przed chwilą wysłuchaliśmy, trwała chyba wspólnie z ministrem zdrowia ponad pół godziny i bardzo niewiele usłyszeliśmy na temat szczegółów prawnych tych decyzji. Natomiast wiele dowiedzieliśmy się o stosunku pana premiera do jego własnej mamy i jej wychodzenia z domu. No, mamy tutaj do czynienia z pewnym wodolejstwem ze strony przedstawicieli rządu, a za tym wodolejstwem skrywa się coraz większy chaos prawny, niechęć do korzystania z konstytucyjnych rozwiązań przewidzianych na sytuację nadzwyczajną i niechęć, bardzo wyraźnie to widzimy, niechęć do przesunięcia wyborów, co traktujemy jako narażanie zdrowia i życia Polaków, nie tylko tych, którzy chcą zagłosować, ale przede wszystkim tych, którzy mają uczestniczyć w organizacji procedury wyborczej lub zostaną przez to jakimiś relacjami służbowymi zmuszeni. Przypomnę, że byłem pierwszym kandydatem w wyborach prezydenckich, który zaapelował o przesunięcie terminu wyborów. I przypomnę, że kilka dni temu mówiłem, że jeżeli rząd się uprze, to przeprowadzi te wybory w terminie, ale wówczas komisje wyborcze będzie musiał chyba dopełniać żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej, bo ludzie, którzy nam podpisywali jako komitetowi wyborczemu zgody na delegowanie do komisji wyborczej, już w tej chwili się wycofują, bo się boją, bo słuchają tego, co mówi sam pan premier na swoich własnych konferencjach prasowych. Sytuacja, jak powiedział Jacek Wilk, jest schizofreniczna.
A proszę powiedzieć, czy O P C ma jakiś plan, czy będzie dalej uczestniczyć w tej, no, w cudzysłowie, kampanii wyborczej, czy będą się Państwo wycofywać, czy to nie ma sensu, skoro pan Jakubik nieoczekiwanie zebrał sto tysięcy podpisów?
Do momentu, kiedy nie ma decyzji o przesunięciu wyborów, wszystkie terminy konstytucyjne i ustawowe biegną. Dla przykładu my musimy, aby uczestniczyć formalnie w wyborach, do dwudziestego szóstego dopełnić wszystkich obowiązków formalnych Państwowej Komisji Wyborczej.
Musimy uczestniczyć w tych procedurach, ponieważ wszystkie wypowiedzi obozu rządzącego wskazują, że wybory odbędą się w terminie. Być może oczywiście przed nami w ciągu tylko kilku tygodni jest decyzja o odsunięciu wyborów, natomiast póki tej decyzji nie ma, to naszą kampanię przenieśliśmy do internetu, organizujemy konferencje prasowe, organizujemy jakieś działania, no i wybory trwają. Sytuacja taka, że pozwolimy wyłącznie jednemu kandydatowi, który walczy o reelekcję, prowadzić kampanię wyborczą pod pozorem zarządzania kryzysowego, a wszyscy inni po prostu będą się temu przyglądać. Sytuacja taka jest nieakceptowalna.
Szanowni Państwo, powtarzamy nas, nasz apel o, o odwołanie, o przesunięcie w czasie wyborów prezydenckich. Nie chcemy, żeby powtórzył się scenariusz taki, jak miał miejsce we Francji, gdzie odbyły się wybory samorządowe, gdzie okazało się po tych wyborach, że wielu urzędników, którzy odpowiadali za bezpieczeństwo i przeprowadzenie tych wyborów, zostało zarażonych koronawirusem, że opinia publiczna domaga się unieważnienia tych wyborów, a sześćset lekarzy domaga się Trybunału Stanu dla premiera Francji. Domagamy się tego, żeby te wybory zostały po prostu przesunięte w czasie i apelujemy do premiera Morawieckiego, żeby nie zgodził się na scenariusz francuski w Polsce. Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.